Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz, łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Tak poznałam, zrozumiałam słowa najważniejsze. Niepodległość znaczy wolność, słowa najpiękniejsze. Niepodległość znaczy wolność, słowa najpiękniejsze.
Witold Zechenter w lesie koło Piaśnicy. Myślę o tym chłopcu. Tu stał, tulił się do matki. W tym pięknym lesie drzewa szumiały złocistą jesienią. Był dzień jedenasty listopada, a on miał jedenaście lat. Wielu było ludzi razem z nimi, lecz on nie widział nikogo, tylko matkę. To od niej oczekiwał ratunku. Zapewne zasłaniała mu twarzyczkę, okrywała go fałdami spódnicy, gdy ujrzała lufy karabinów, które ich na cel brały. Kto upadł pierwszy? Matka czy synek jedenastoletni? Gdy echo strzałów przehuczało lasem i śmierć spłynęła w gestapowskiej czapce, lekka, zielona, wśród mgieł listopada. Myślę o tym chłopcu, myślę o jego jedenastu latach, gdy dzisiaj stoję przed małą tabliczką w tym pięknym lesie pogodną jesienią, gdy wrzesień kwitnie na wysokich drzewach. Oto tabliczka i nazwisko matki, oto tabliczka i nazwisko syna i objaśnienie, jedenaście lat. I nie pojmuję, jak mógł paść ten strzał wycelowany w szczupłą pierś chłopczyka. A może jeszcze gdzieś tam w wielkim świecie jeszcze ta lufa jest i ręka ta, i oczy, które spokojnie, wolno celowały i szumią drzewa, piękne stare sosny i wrzos już W nim pokochują jesieni.
Antoni Słomiński, Niepodległość. Ach, jakże mi nie mówić o tych dniach radości, o tej chmurnej jesieni, gdy w szumiącym wietrze szedł nad miastem rodzinnym pierwszy powiew wolności. Kiedyśmy pełną piersią pili to powietrze, nocą, w ciemnych alejach, stłoczeni szpalerem, czekając, aż zapłonie świt nad belwederem. Jakże ciebie przywitać, radosna swobodo, i czym uczcić najpiękniej? Chyba tym uśmiechem i młodzieńczej poezji burzliwą urodą, co szła śpiewem przez miasto i wróciła echem.